Siemaneczko, jestem Engie i widzę, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak przygotować się na nowy update Lucky Block w tą sobotę w Steal a Brainrot. Tak, będziemy mieli Lucky Blocki w Steal a Brainrot, zaraz wam wszystko pokażę, teraz zostawcie jeszcze subskrypcję i łapeczkę w górę, bo wbijamy 1000 subów do końca tego tygodnia, powiedzmy. Tak, zobaczcie, Steal a Brainrot doda Lucky Blocki do gry. Zobaczcie, jest Mythic Block, Brainrot God Block i Secret Block. Będzie też nowy Rebirth, nowy Fun Gear, czyli po prostu ta nowa rzecz, dzięki której możemy kraść ludziom Brainroty, takie wiecie, wspomagacze, Equip Slot, dwa nowe Brainroty, Cacto Hippopotamo Rare i Pandacini Bananini Legendary i jakiś admin, Game Pass, Rework, nowy troll, UI, coś takiego, 10 nowych komend, nieważne. Widzę, przechodzimy do tego, ponieważ tutaj widzę, będą mythiczne bloki. Zobaczcie, widzowie, właśnie w taki sposób się prezentują te Lucky Bloki. Zobaczcie, jest tutaj Rainbow Lucky Block, Secret, jest Lucky Block Brainrot God, Lucky Block Mythic i tutaj właśnie są różne kolory. Nie wiem, czemu Mythic ma różne kolory, ale Brainrot God ma taki kolor, a Secret ma taki kolor, nie? I zobaczcie sobie, widzowie, że nie wyskakuje na sekundę ilość kasy, tylko wyskakuje jakby 27 minut, 13 minut, 8 minut, 8, 9. I to polega na tym, że na przykład właśnie co 20 minut jakby dostajecie te 500 milionów, czyli na przykład za 28 minut tego czasu dostajecie 500 milionów, więc jakby nie dostajecie na sekundę, tylko co jakiś czas dostajecie kasę z tych Lucky Bloków. Następna rzecz w ogóle wcześniejsza, to była, widzę, właśnie taki pecik, jest to taki, nie wiem, jak to się nazywa, jest to jakiś oklark, czy wiecie, jakby to jest taka, jest to whale jakiś, no wiecie, to wie, jak to się nazywało, Boże, wieloryb, to jest jakiś wieloryb, widzowie, czy coś takiego, tak, to jest wieloryb, i on pewnie będzie secretem, albo nie, poczekajcie, on będzie Brainrot Godem, albo legendą, aż zresztą się zobaczy, bo nie jestem pewien, czy to będzie Brainrot God, czy to będzie jakiś legendary, ale wydaje mi się, że to będzie secret albo Brainrot God i zobaczcie, tak wygląda filmik tych Lucky Blocków, Secret Gold, zwykły, tak się prezentuje, tam był jeszcze Rainbow, wam pokazywałem, zobaczcie, co się dzieje z tymi. Aha, bo wy możecie je otworzyć, a nie, widzowie, to działa tak, że je otwieracie i się jakieś brainroty dostajecie chyba. Okej, dobra, ciekawe. I to kosztuje 500 milionów, dobra. Czyli widzowie, jakby nie dostajecie tyle kasy, tylko za tyle czasu możecie otworzyć tego Lucky Blocka i on da wam losowego brainrota. I pewnie jak jest secret, to ma więcej szans na lepszego brainrota i tak jakoś to pewnie działa, widzowie. Zobaczcie. I tutaj w ogóle jeszcze jakiś brainrot będzie, nie wiem, czy to jest jakiś troll, czy coś takiego, nie wiem, o co z tym chodzi, widzę, jest to ciekawe. I tak, widzowie, jak się teraz przygotować do tego update'u, bo teraz wam pokazałem, co mniej więcej się pojawi w tej aktualizacji i co ja mogę wam szczerze, widzowie, polecić. Pierwsza, najważniejsza rzecz to jest taka, żebyście wbili w ogóle na update godzinę przed. Czemu, widzowie? Ponieważ zawsze admin abuzują, zawsze to mówię, zawsze to mówię, nawet w Grow a Garden na moim głównym kanale, jakbyście nie wiedzieli. To tak, widzę, będą admin abusy i będą się respiły nowe pewnie eventy, lepsze brainroty, secrety, zawsze jest jakiś secret darmowy, zawsze jest jakiś darmowy secret. Będą brainrot gady nowe respione i w ogóle no dobre brainroty będzie respił admin, czyli no po prostu albo twórca gry, albo jakiś deweloper tej gry. Będzie respił jakieś eventy, pewnie 4x server lag odpali kilka razy, więc też jakby będziecie mogli zdobyć lepsze brainroty. I wtedy co ja wam, widzę, polecam, to oczywiście sobie zagrać na privie, chociaż, widzowie, sytuacja jest taka, że Na publiku jakby, gdy wbiją lajki, to na publiku się pojawiają tutaj brainroty. Na prywatnym serwerze to nie działa, jak możecie zauważyć. Milestones are unavailable in private servers, czyli po prostu to nie działa na prywatnych serwerach. Ale gdy jesteście godzinę co najmniej na serwie, na prywatnym serwie, albo tam w ogóle jakiś czas, bo to, żeby zdobyć jakieś brainroty na prywatnym serwerze w update, musicie być jakiś określony czas co najmniej na serwie. Jakby jak wbijecie 5 minut przed update'em na serwer, to to wam nie zadziała, więc dlatego mówię, żebyście co najmniej wbili takie pół godziny, najlepiej godzinę przed update'em na Steal a Brainrot i po prostu wtedy możecie zdobywać tutaj brainroty, tak. I najlepiej na prywatnym serwerze, czemu? No wiadomo, widzę, bo nikt wam nie ukradnie tego brainrota, no jakby się pojawił La Grande lub ten Garamaram nowy, no to widzowie, ktoś jakby wam go ukradł, to ja bym się sam zrage'ował, więc no lepiej po prostu grać na tym prywatnym serwerze, bo wtedy macie pewność, że zdobędziecie tego brainrota, tylko się on musi pojawić, a będą się pojawiać, bo się zawsze pojawiają na update, tak jak wcześniej wspomniałem. No i co widzę, jeszcze co na pewno mogę wam powiedzieć, no to żebyście, widzowie, te wasze brainroty z głównego konta, na którym normalnie gracie sobie w Steal a Brainrota, żebyście przerzucili je na drugie konto. Czemu widzę? No bo bez sensu je trzymać, widzowie, bo jak jeszcze gracie na publiku, to wam jeszcze je ukradną, wiecie, będziecie skupieni na kupowaniu brainrotów jakichś, to nie szukanie ich i normalnie przez ten czas ktoś wam ukradnie jakiegoś dobrego brainrota, dlatego przerzućcie sobie na drugie konto, jakby ja naprawdę mam mnóstwo multikont, na których mam dobre brainroty. I zobaczcie, to jest moje drugie konto, mam chyba z 5 takich i tutaj mam tą lawakę Saturno Saturnitę jakąś, no i tutaj mam jakieś brainroty, no akurat to nie jest najlepsze konto moje, bo mam na jednym koncie Gripus Medusi Diamond, no to chyba mój najlepszy brainrot aktualnie na ten moment, chociaż nie, ta lawaka Saturno Saturnita z dwoma trailami z poprzedniego odcinka, co ma dwa traile, to jest moja najlepsza, widzowie, no mój najlepszy brainrot, nie, więc to tutaj widzę multikonta są jak najbardziej, widzę, potrzebne. Dobra, jeszcze wbiliśmy sobie na publika, spróbujemy w sumie coś ukraść dla beki, jeszcze na tym odcinku, tam się ludzie krzesłami rzucają nieźle, także idziemy kupić niewidkę i kradniemy zaraz coś, możemy spróbować za Robuxy jak najbardziej, czemu nie, widzowie, dobra, kupuję wszystko, mam wywalone, widzowie, dobra, mam te najważniejsze rzeczy chyba, czy jeszcze meduzy, dobra, to widzę i teraz tak, musimy kogoś znaleźć tutaj. Okej, ktoś mi ukradł Frigo Camelo, widzowie, nie wiem gdzie, aha, on mi na górze kradnie Frigo Camelo, dobra, wypierdzielaj gościu, dobra. Tutaj jest gościu z Diamond Giraffe Celestre, zobaczcie, no spróbujmy w sumie, zobaczcie, nawet tutaj jakaś typiarka chce ukraść tego brainrota. Aha, dobra, bo jej się baza otwiera. Dobra, no to spróbujmy, nie, widzowie, lecimy, widzowie. <laughs> Dobra, nie wiem, czy to się uda, zobaczcie, ile ludzi kradnie brainroty. Nie, nie, gościu wypadł, gościu wypadł, gościu wypadł, gościu wypadł, dobra, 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 dobra. Dobra, okej, ukradliśmy girafę Celestrę diamondową, no to spoko w sumie, ona nie jest jakoś dobra, ale w sumie Brainrot God diamondowy to w sumie git, zobaczcie, widzowie, o, dobra. To co, jakaś próba w sumie kolejna, tylko może najpierw zamkniemy moją bazę. Dobra, zamykam moją bazę, widzowie, i teraz idziemy spróbować komuś ukraść Brainrota, tu mój widz kradnie chyba. Nie, dobra, gościu, elo. Gościu, <laughs> dobra, nie udało mi się go zdążyć uderzyć, ale dobra, spróbujemy tego tralalelo tralala w sumie ukraść, dobra, to Wchodzimy do bazy, widzowie, wchodzimy do bazy. Ja nie wiem, kogo to jest baza, widzowie, ale... A, nie mogę tu wejść, no nie. Dobra, to może zobaczymy, kogo to jest w sumie baza. To jest Galito, jak on wygląda ten Galito? Dobra, to jest taki biały skinek. On jest tam, dobra, ej, no dobra, to jest do zrobienia, widzowie. To jest jak najbardziej do zrobienia, widzowie. To jest jak najbardziej do zrobienia, widzę. To robimy coś takiego, nie? Ale to jest sigmowskie, ja pierdzielę. Ale nie wiem, ale mi jakoś zbugowałem. Nie, kurczę, mogłem skakać, ale jakoś to zbugowałem, widzowie. Ja to jakoś zbugowałem, widzowie. Ja to jakoś zbugowałem, widzowie. Ja, ej, prawie mi się udało, widzowie, ja to zbugowałem, naprawdę ja to zbugowałem. Kurczę, nie wiem, czy to było widać, widzowie, aż mi troszkę się szkoda w sumie, szkoda bardzo, bo ja naprawdę to zbugowałem, naprawdę. Dobra, może temu Dominikowi, ale ten Dominik to chyba kampi, co? No ten Dominik to kampi, widzowie, ja nie wiem, co tu się dzieje, ale dobra. Ciekawa, ciekawa sprawa w sumie. Co my mogliśmy ukraść? To tralala trala chyba, nie? Chociaż w sumie... Kradniemy mu, kradniemy mu ludziska! Nie, nie, <laughs> co tu się odwala, widzowie? Co tu się odwala? Co to jest za serwer, widzowie? Nie mogę. Jaki to jest piękny serwer, widzowie. Przysięgam. Jaki to jest piękny serwer. No nie, zamknął bazę. <laughs> Co tu się odwala? Dobra, nie, nie, ja stąd chyba wychodzę z tego serwera. Co się za dużo dzieje, widzowie? Nie, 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 ja chyba zmieniam serwer. Dobra, widzowie, potajemnie coś ukradniemy, ale nie mam pojęcia co, dobra. To tą żyrafę Celestrę może. Dobra, to kradniemy tą żyrafę Celestrę. No nie! <laughs> Kurde, nie udało się, widzowie. Musiał gościu mnie jakiś uderzyć. W ogóle jakiś random mnie uderzył. No nie mogę, dobra, to są takie noby grają. Baza mu się otworzyła. No nie, gościu mu kradnie. XD. Pa, ukradnie mu. Ukradnie mu Martin. Dobra, ale to był mój widz, to był mój widz i ukradł. Brawo, brawo dla niego, widzowie. Co tu się odwala za serwer? Aż mi gościu dodał do znajomych na Robloxie, nie mogę. Ulala, ale serwer. No i wyszedł. Nie, no czemu wyszedł, no gościu? Taki fajny serwerek był, widzowie, naprawdę, przysięgam. Ajajaj, kurczę, no, niestety, dobra. To chyba było na tyle w tym odcinku, nie wiem, co tu możemy ukraść. Dobra, możemy to ukraść, widzowie. A, czekajcie, bo tu chyba widza jest ten baza. To jest chyba widza baza, nie wiem, nie jestem pewien. Nie wiem, co tu się dzieje. Czemu nie wbijajcie?